Dziecko jest podmiotem, czyli ono decyd- to dziecko decyduje o tym, co będzie robiło w danej przestrzeni i w danym okresie życia, bo tu należy wiedzieć, w którym momencie wieku rozwoju dziecka możemy pewnych rzeczy oczekiwać, a w których o te oczekiwania będzie bardzo trudno. I tak właśnie higiena myśli i słów powinna zaczynać się w momencie, kiedy dziecko posługuje się aparatem mowy, wyrażaniem słów już w, w, w poprawny i w, w poprawny i skuteczny sposób. Od samego początku dziecko słyszy to, co do siebie mówi, bo to jego myśli kształtują jego słowa, a słowa kształtują działania. Więc jest co robić.
Tak, jest co robić, a zwłaszcza wyzwaniem może być połączenie tych trzech ról rodzica. A to, co może pomóc rodzicowi na tej drodze, jest higiena myśli i słów. Bo tak będzie łatwiej prowadzić dziecko tą drogą etyczną, tą drogą dobrowolności, żeby dziecko chciało robić coś samo z siebie.